Dzień dobry, witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj na macie, aby ujędrnić nasze piersi, wzmocnić odcinek piersiowy naszego kręgosłupa, ale również otworzyć klatkę piersiową oraz zaaktywować nasze plecy, nasz grzbiet. E, niestety mamy to do siebie, że na co dzień jesteśmy zgarbieni, pochyleni, a to nie sprzyja e, temu, aby nasz, nasze piersi, nasz biust wyglądały pięknie, jędrnie. Stąd dzisiejszy zestaw ćwiczeń. Możemy wykonywać ćwiczenia bez obciążenia, jeżeli macie Państwo w domu małe hantelki, kilogramowe, półtora kilogramowe, półkilogramowe, jak najbardziej mogą się one przydać. Również możemy wykorzystać butelki półlitrowe z wodą na przykład. Nie ma na co czekać, zaczynamy. Dobrze, zaczynamy od pierwszego ćwiczenia, robimy go bez obciążenia. Na wdechu otwieramy klatkę piersiową. Tu, proszę Państwa, warto, abyście zauważyli, czy nie macie dłoni skierowanych do dołu bądź do góry. Ręce mają tworzyć kąt prosty pomiędzy ramieniem a bokiem naszego ciała. I z wydechem zamykamy klatkę piersiową, naciskając dłońmi na siebie. Wdech otwieramy, wydech zamykamy. Staramy się nie generować jakiegokolwiek napięcia ani w odcinku lędźwiowym, ani w nogach. Stoimy, ale nie napinamy się, nie spinamy. I pracujemy. Wdech otwieramy, wydech zamykamy. Takich powtórzeń na początek możecie Państwo wykonać pięć, potem podnosić ilość właśnie tego typu powtórzeń. Kolejne ćwiczenie będzie ćwiczeniem znowu otwierającym klatkę piersiową, bo chodzi nam o to, żeby ją otworzyć, żeby wzmocnić tutaj mięśnie, tak aby piersi uzyskały jędrny wygląd. Mamy ręce uniesione pod kątem prostym. Ja stanę na chwilkę bokiem, aby pokazać. I teraz z wdechem będziemy otwierać znowu klatkę piersiową i z wydechem ją zamykać. Wdech otwieramy, wydech zamykamy. Wdech otwieramy, wydech zamykamy. I znowu tych powtórzeń na dzień dobry możecie zrobić Państwo pięć, a potem systematycznie zwiększać ich ilość. Zostajemy z rękoma w takim yy, <clears throat> ułożeniu. I teraz na wydechu będziemy obniżać same przedramiona i na wdechu do góry. Wydech, dół, wdech do góry. Staramy się tutaj pamiętać o kącie prostym pomiędzy naszą, yy, naszym ramieniem a bokiem naszego ciała. Wydech i wdech do góry. Zostajemy z ramionami tak otwartymi i teraz wdech do góry, wydech na dół. Wdech do góry, wydech na dół. Cały czas klatka piersiowa jest otwarta, nie generujemy napięcia w odcinku lędźwiowym naszego kręgosłupa. Pracujemy tutaj właśnie barkami, ramionami. Przy wydechu staramy się, aby łopatki zostały zbliżone do siebie i pracujemy. Opuszczamy ręce, możemy pomasować, jeżeli coś się spięło i przystępujemy do następnego ćwiczenia. Kolejne ćwiczenie możemy wykonać z obciążeniem. Ja mam akurat hantelki kilogramowe. Jeżeli macie Państwo półkilogramowe czy też półtora kilogramowe, jak najbardziej mogą one być. Możemy zrobić to ćwiczenie również bez hantelek, bez obciążenia. Pamiętajcie, słuchamy swoje ciało i to, na co dzisiaj nam chce pozwolić. Zapieramy się tutaj, mamy takie fajne wgłębienie nad biodrami i trzymamy hantelki w takim ułożeniu. I teraz ruch nasz będzie polegał na tym, że będziemy z wdechem przybliżać hantelki, z wydechem opuszczać, ale nie do takiego położenia na maksa, tylko tu, gdzie czujemy jeszcze napięcie. Wdech i wydech. I tak pracujemy sobie tutaj, aktywując nasze ramiona, nasze mięśnie, właśnie bicepsy, tricepsy i pracujemy. Teraz kolejne ćwiczenie. Przekręcamy hantelki w tą stronę i ten sam ruch, ale właśnie inaczej trzymamy hantelki. Jeżeli ktoś pracuje bez obciążenia, jak najbardziej może, bo tak samo to ćwiczenie będzie miało sens. Jeszcze chwilę. Ok. I teraz będziemy robić ruch naprzemienny, czyli w dół idziemy hop, do góry, odwracamy, hop do dołu, odwracamy. Hop, wracamy, hop, wracamy. I znowu takich powtórzeń mogą zrobić Państwo od pięciu i sukcesywnie zwiększać ich krotność. Kolejne ćwiczenie możemy zrobić również z obciążeniem, ale również bez, bez jakiegoś dodatkowego tutaj ciężaru. Stajemy w tak zwanej pozycji krzesełkowej. Ja pokażę na chwilkę bokiem, jak ona ma wyglądać. Czyli mamy proste kręgosłupy, mocny brzuch, mocny core, nogi ugięte w kolanach. I teraz będziemy, <laughs> ja się przedstawię do Państwa przodem, bo chciałabym pokazać ruch w pełnym zakresie. Stojąc w tej krzesełkowej pozycji będziemy na wdechu unosić ręce do pozycji takiej właśnie jakby dziewięćdziesięciu stopni i na wydechu zamykać. Głowa jest skierowana na matę. Ja teraz do Państwa patrzyłam, ale głowa jest skierowana jako wydłużenie kręgosłupa. Nie zadzieramy jej do góry.
I pracujemy. Tu aktywujemy fajnie i mięśnie grzbietu, i otwieramy klatkę piersiową, a dodatkowo na pewno poczujecie Państwo pracujący pośladek, który się siłą rzeczy gdzieś tu będzie nam ładnie aktywował. I pracujemy. Uśmiechy na twarzy, pamiętamy o tym, że robimy to po to, aby nasz biust był jędrny i spokojnie oddychamy, uśmiechamy się i pracujemy. Wdech i wydech. Ok. Kolejne ćwiczenie. Będziemy stać yy, sobie ładnie mocnymi stopami na ziemi. Uginamy ręce w łokciach i będziemy przenosić dłonie z hantelkami do tyłu na wdechu. Wydech, jesteśmy przed sobą. Bądź też ja odłożę hantelki lub splecione ręce i pracujemy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeżeli będziemy mieć zbliżone do siebie łokcie, ten ruch będzie taki mocniejszy troszkę, więc śmiało można go wykonywać. I znowu od pięciu do większej ilości powtórzeń zwiększacie Państwo sukcesywnie, w zależności od tego, jak czujecie się na siłach. Dobrze, proszę Państwa, ostatnie ćwiczenie, które chciałabym Państwu na dzisiaj zaproponować, jest to ćwiczenie, które będzie bardzo fajnie otwierało naszą klatkę piersiową. Ćwiczenie, które może z pozoru wygląda na bardzo proste, ale naprawdę, naprawdę daje ono efekty. Stajemy przy ścianie, tak aby nasza ręka była pod kątem prostym pomiędzy pachą a bokiem naszego ciała. Ręka powinna być wyprostowana. Jeżeli trzymam prawą rękę na ścianie, robię prawą nogą wykrok do przodu pod takim kątem i mam teraz bardzo fajnie otwieraną tutaj klatkę piersiową po prawej stronie naszego ciała. Ciągnę, ciągnięcie takie czuję w prawym, w prawej ręce, w prawym ramieniu. Dodatkowo fajnie nam się tutaj prawy mięsień piersiowy otwiera i jesteśmy sobie przez jakiś czas w takim ułożeniu. I spokojnie na wydechu wracamy do centrum. To samo powtórzenie zrobimy na lewą rękę, czyli teraz lewa ręka jest oparta na ścianie pod kątem prostym oczywiście. I teraz lewa ręka jest na ścianie, więc lewą nogą wychodzę pod kątem do przodu i bardzo fajnie rozciągam sobie tym razem lewy bok mojego ciała. Czuję znowu ciągnięcie pod pachą, w piersi oraz lewa ręka. Rozciągam bardzo fajnie i bardzo przyjemne to ćwiczenie jest, polecam. I z powrotem na wydechu wracamy do pozycji centralnej.
Szanowni Państwo, żeby ćwiczenia przynosiły efekty, musimy je wykonywać regularnie. Zachęcam do tego, aby stawać do aktywności fizycznej, czy to na macie, czy na podłodze, czy na dywanie. Ilekroć Państwo macie wolną chwilę, to nie musi być maraton godzinny, wystarczy naprawdę kilka minut dziennie, a będziecie na pewno widzieć efekty. Jeszcze na zakończenie chciałabym, abyśmy zrobili szerokim łukiem wdech do góry i wydech na dół. Jeszcze raz wdech do góry, ręce i wydech na dół. Weźmiemy prawą rękę naszego ciała prze, po skosie damy do lewej strony. Lewą ręką złapiemy się tutaj za nasz bark. Naciągniemy troszkę prawą rękę. Na wdechu opuszczamy. Na wdechu lewa ręka po skosie. Opuszczamy. I jeszcze zaktywujemy troszkę klatkę piersiową jednak. Na wdechu prawa ręka do góry, na wydechu opuszczamy i lewą ręką zaplatamy się w takim mniej więcej ułożeniu. Rozciągamy prawy bok naszego ciała, uśmiechamy się. Ja wiem, że ciągnie i o to chodzi. I na wydechu rozluźniamy pozycję. Zmieniamy ręce, lewa wdech, lewa i prawa się podczepia pod lewą. Rozciągamy tym razem lewy bok. Jeżeli ktoś nie da rady w taki sposób się złapać, to bardzo proszę, weźcie jakiś pasek, weźcie ściereczkę do naczyń i złapcie końce tej ściereczki i wtedy tu, gdzie się nam uda, tam rozciągniemy. Może to być pasek do jogi na przykład. Jeżeli komuś nie udaje się chwycić właśnie do końca, może w takim ułożeniu, jak tutaj przerzucę, o, tak, żeby pokazać, to też jest poprawnie wykonane ćwiczenie. I nie boimy się tego, że nie trafiamy od razu ręka do ręki. Dziękuję Państwu bardzo, bardzo serdecznie za dzisiejszy zestaw i do zobaczenia następnym razem.